Cześć ludzie, w tym odcinku pokażę Wam, zaprezentuję Wam mój pokój i stanowisko moje do nagrywania. Zapraszam do oglądania. Dobra, więc jak
Wspomniałeś.
wspominałem, dzisiaj pokażę Wam mój pokój, mój brat oczywiście.
Gram na kompie. Ping-pong, jak widzicie, koszę sobie trawkę.
Komputer Philips, a to już w ogóle nie wiem, ledwo widać. No, jak widzicie, słuchaweczki,
Konsolika.
konsola do FIFA,
Ej, myszka popsuta.
myszka popsuta, router. No właśnie. Więc, a teraz zaprezentuję Wam moje łóżeczko.
Oczywiście ją sobie zasnął.
Dobra. Jeszcze telewizor, takie ozdóbki, dupki, gry, coś tam jeszcze.
No,
Dobra, to jest taki bardzo krótki vlog jakby, więc pozdrawiam Was serdecznie, cześć i na razie.